Co można by było zrobić za 4,4 miliarda, które Przemysław Czarnek z PiSu, a tak naprawdę minister edukacji i szkolnictwa wyższego Czarnek, wydał na opasłych, ociekających złotem i jeżdżących Bentleyami kryptogei z Dąbrowy Górniczej, zwanych potocznie księżmi? No właśnie, jeżeli cię interesują takie rzeczy, to nie zapomnij zaobserwować tego kanału, bo tutaj każdego dnia polityka i fakty bez cenzury. A teraz, jeżeli już wiesz, że Przemysław Czarnek tylko i wyłącznie z jednego ministerstwa wydał 4,4 miliarda na to, żeby dotować Kościół. Także ty, podatniku polski, w ten sposób robiłeś loda księżom, którzy się śmiali, jak rozwalali twoje podatki. Ale co gorsza, dzisiaj Konfederacja ustami pana Wiplera mówi, że jak Polska już spłaci wszystko, co Kościołowi się należy, to wtedy Polska może łaskawie przestać płacić fundusz kościelny. To ja tylko powiem, panie Wipler i cała Konfederacjo, wy zakute łby. Kościół przez 70 ostatnich lat dostawał pieniądze na swoje emerytury, dostawał pieniądze na swoje alimenty, a także inne rzeczy, na które normalni pracownicy w szkole, policji czy w kiosku ruchu muszą odkładać i zarabiać sami. Kościół przez ostatnie 70 lat dostawał tysiące hektarów i dziesiątki tysięcy innych nieruchomości jako reparacje. To koniec już tego, że państwo polskie za PiSu przeznaczało 4,4 miliarda na grubych, opasłych księży, zamiast dać te pieniądze na szkoły. Za te pieniądze można było wyremontować 14 tysięcy szkół. Każdą szkołę podstawową i ponadpodstawową w Polsce można było wyremontować kwotą około 300 tysięcy złotych. Ale nie. My, Polacy, zamiast remontować i kłaść pieniądze na szkoły i dzieci, woleliśmy za czasów PiSu i w przyszłości też Konfederacji dawać miliardy na opasłych księży. Naprawdę tego chcecie?